Rozliczenie kasowe podatku P I T. Będę się bardzo mocno pilnował i tutaj koledzy nawet napisali, o, nade mną P I T. P I T, bo też jest kasowy V A T. V A T to nie P I T. Z tym V A T-em to już ponoć w ogóle jakoś tam jest kasowo, ale teraz będzie o picie wyłącznie. I teraz będzie nasz pierwszy gość, Adam Allen, partner, doradca podatkowy w kancelarii Teddy and Partners. Kłaniam się nisko, panie mecenasie.
Witam serdecznie.
Panie mecenasie, teraz powiedzmy, zanim wejdziemy w głębokie szczegóły, ale powiedzmy też, że taki zamiar mamy, bo to, po to mamy, proszę państwa, może na zachętę dla tych, którzy będą nas oglądać, to na samym w ogóle początku, jak ktoś słyszy w ogóle to hasło kasowy P I T, to za tym hasłem stoi rzeczywiście, mówię, powiem tak już wprost, najbardziej jak się da, stoi jakaś rzeczywiście kasa, że jest sens nas za chwilę dłużej posłuchać, że człowiek, który ma własny biznes, może na tym kasowym picie jakoś zarobić, jakoś skorzystać?
Tak, myślę, że to może być ciekawa propozycja dla części przedsiębiorców, ale od razu powiem, że rachunek dla księgowego przy okazji wzrośnie.
O, rozumiem.
Więc no to, to, to jest, tutaj logika jest taka, że płacimy podatek wtedy, kiedy otrzymujemy pieniądze z wystawionej faktury. Do tej pory, prowadząc działalność gospodarczą, podatki płaci się na tak zwanej zasadzie memoriałowej. Wystawiając fakturę, mamy już przychód. Jeżeli na tej fakturze zarabiamy i mamy dochód, trzeba zapłacić podatek, niezależnie od tego, czy nasz kontrahent nam zapłaci, czy też nie. I ta logika kasowego P I T-u polega na tym, że ten podatek byłby do zapłacenia dopiero wtedy, kiedy otrzymamy pieniądze od naszego kontrahenta. Także z tej perspektywy no, jest to zmiana korzystna.
Jasne.
Natomiast jak to zwykle bywa, diabeł tkwi w szczegółach, do których mam nadzieję chwilkę, za chwilkę przejdziemy.
Znaczy, no i teraz właśnie to jest ten moment, bo teraz mamy przyjaciół w reżyserce, panie Adamie, którzy może nie zemdleją, jak zobaczą akt prawny, jakim jest nowelizacja ustawy o podatku dochodowego od osób fizycznych. Pokazujemy Państwu, bo to jest w sumie stron czterdzieści cztery, z uzasadnieniem, z uzasadnieniem oczywiście, ale jak tutaj człowiek jak sobie to otworzy i popatrzy na ten pierwszy taki, powiedziałbym, rozbudowany fragment, co Państwu teraz pokazujemy, czyli po jakimś artykule czternaście b dodaje się czternaście c i on jest tak rozbudowany, że się po prostu nie mieści na jednej tutaj stronie, to pojawia się nam już jakiś no, przynajmniej trzy elementy, które mają ograniczyć skorzystanie z tego. Czyli to, co pan powiedział, jest rzeczywiście tutaj w jakiś sposób teraz konkretyzowane. I teraz jakbyśmy mogli to najprościej, jak się da powiedzieć, kto z, z, z osób, które prowadzą działalność gospodarczą, w ogóle się na takie rozwiązanie łapie, czyli to, że będzie płacił podatek wtedy, kiedy rzeczywiście nastąpi zapłata.
Mhm. Mhm. Więc tak, po pierwsze trzeba prowadzić działalność gospodarczą na własny rachunek, tak zwaną jednoosobową działalność, przy czym tu chodzi o to, że nie może to być działalność prowadzona w formie jakiejkolwiek spółki. Czyli można kogoś zatrudniać, ale to musi być w ramach zarejestrowanej na, na siebie działalności gospodarczej.
Mhm.
Spółka odpada. Po drugie, istotne są obroty. Pierwotnie tu te obroty były określane na poziomie dwieście pięćdziesiąt tysięcy euro w skali roku, taki poziom obrotów. Wczoraj w ramach takiego no, ułatwienia te dwieście pięćdziesiąt tysięcy euro zostało zamienione na jeden milion złotych. Więc jeżeli mamy większy obrót niż milion złotych, oczywiście w roku poprzednim, to nie, nie w tym roku bieżącym, tylko w roku poprzednim, no to, no to, no to od, wypadamy z tej, z tej preferencji.
Mhm.
No i trzecia rzecz, ten, ten P I T kasowy działa tylko na obrót z innymi przedsiębiorcami. Jeżeli prowadzimy działalność związaną z, z zakupami, sprzedażą na rzecz osób, które nie prowadzą działalności gospodarczej, to już tutaj, jeżeli ktoś nam nie zapłaci, to nie mamy tej preferencji. Takie są trzy podstawowe ograniczenia.
Panie Ad-
A ja jeszcze od siebie dorzucę, że jeżeli sprzedajemy nawet dla przedsiębiorców, ale to in-, ci inni przedsiębiorcy są z nami powiązani, albo sprzedajemy na przykład jakieś środki trwałe, no to na takich obrotach też nie liczy się ten kasowy P I T, co, co od razu powoduje, że już musimy naszą ewidencję sobie rozgraniczać na te przychody, które, czy obroty, które się kwalifikują i nie kwalifikują.
mhm.
Jeżeli mamy tutaj prowadzoną księgowość, to na pewno ten rachunek będzie większy.
Panie Adamie, to, to w ogóle to musimy rozwinąć trochę, ale wróćmy do tego, o czym pan powiedział, czyli kwestii tych, tego limitu, bo tutaj kwota przychodów, tak?
Mhm.
Nie dochodu, przychodu.
Przychodów, przychodów, milion złotych.
Przychodu. Ona będzie no, limitem uprawnienia do skorzystania z tego, o czym mówimy. Wczoraj o tym mówił wiceminister finansów Jarosław Neneman. Wróćmy do tej wypowiedzi, bo rzeczywiście wyjaśniał jak, jakąś specyfikę tego limitu.
Dlaczego w euro? W tej pierwszej propozycji było pięćset milionów, pięćset tysięcy złotych zostało zmienione. Jeśli państwo wolą, żeby było w złotówkach, nie ma problemu, to wola posłów jest, czy limit. No, oczywiście na porównywalnym poziomie, bo, bo przynajmniej na początku, to też jedno z pytań, spróbujmy od tego limitu, który teraz jest, zobaczmy, jakie jest zainteresowanie, zobaczmy, czy nie pojawiają się jakieś rzeczy nieoczekiwane, których nie przewidzieliśmy. Jeśli się okaże za, nie wiem, po dwóch latach stosowania, że, że, że potrzeba zwiększyć limit, nie, nie ma żadnych, nie, nie, jesteśmy otwarci na taką dyskusję.
Tutaj rzeczywiście no, jakaś jest bardzo otwarta sprawa, kwestia limitu, natomiast właśnie kwestia tych środków trwałych, bo ja rozumiem, że tutaj chodzi o to, panie Adamie, że jeżeli nasz widz sprzedaje komuś, nie wiem, ma sklep i sprzedaje w ramach swojej działalności materiały budowlane innemu przedsiębiorcy i wystawia mu fakturę i tej faktury ten przedsiębiorca, co to kupił, mu nie zapłaci, to zasada będzie taka, że ta faktura, mimo że zostanie wystawiona tam, nie wiem, powiedzmy dwudziestego stycznia dwa tysiące dwudziestego piątego roku, to nie będzie przychodem tego przedsiębiorcy, tylko trzeba będzie, że tak powiem, zeszyt prowadzić z boku. Tutaj to się nazywa fachowo chyba ewidencja dodatkowa. Tak zrozumiem, że musi być jakiś coś w rodzaju zeszytu, że tam zapisujemy, czy nam tam Tadek zapłacił.
Mhm. Tak.
Tadek zapłacił, to pach księgowa musi patrzeć teraz na konto i wpisze w ogóle to jako przychód, nie tam dwudziestego stycznia, tylko powiedzmy, nie wiem, pierwszego marca, bo Tadek wtedy zapłacił i mamy rzeczywiście pieniądze na koncie.
Tak, ale jeszcze musimy mieć drugi, drugi zeszyt, bo to samo będzie działało teraz na koszty. Mówimy o podatku dochodowym. On płacony jest nie od przychodu, tak, tylko od dochodu. Dochód jest ten przychód minus koszty i teraz te koszty też <laughs> zaczynamy liczyć od momentu nie kiedy dostajemy fakturę, jak to jest na zasadach ogólnych, ale kiedy za tą fakturę od jakiegoś naszego dostawcy zapłacimy. Jeżeli za nią nie zapłacimy, to, to nie mamy kosztu. Więc tu będzie trzeba prowadzić ten zeszyt w dwóch kierunkach.
Znaczy, panie Adamie, ja to rozumiem, że te dwa zeszyty to się biorą w ogóle z tego, że tutaj pewna grupa przedsiębiorców będzie, znaczy pewna grupa transakcji, jak te transakcje właśnie z drugim przedsiębiorcą Tadkiem, to to będzie ewidencja taka, ta kasowa, ale jak przychodzi, nie wiem, Marysia i Marysia to sobie chce do domu, do ogrodu kupić tam u nas, no nie wiem, co tam jakiś, yy, co może kupić Marysia?
Mhm.
No jakiś koszyk tam na przykład, albo jakąś tam plandekę, albo coś, no to jej normalnie paragon trzeba nabić od razu i tu trzeba wrzucić to do takiej bieżącej ewidencji. Więc jakby te przychody będą w dwóch jakby kanałach.
Tak.
Jezus Maria, to jest za trudne. To jest za trudne, ale no, no rozumiem, to, to...
A jeżeli my jeszcze jesteśmy z tą <laughs> przysłowiową Marysią powiązani albo z tym Tadkiem, tak, jest tutaj jakiś wspólny biznes, to nawet jeżeli te osoby prowadzą działalność gospodarczą, to nie liczy się od zapłaty, tylko na zasadach ogólnych od wystawienia faktury.